Z kamerą Master TV gościliśmy na spotkaniu opłatkowym klubu Seniora Raj, który działa przy Łukowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej.
Życzę wszystkim spokojnych, szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia, żeby wszyscy seniorzy to święto spędzali w rodzinnym gronie oraz szczęśliwego Nowego Roku.
Narodziny Pana Jezusa to wydarzenie, które czas podzieliło na dwie ery, przed narodzeniem i po narodzeniu Jezusa Chrystusa. Ale też dla ludzi wierzących to wielka tajemnica wiary, że oto Bóg, którego niebo i ziemia ogarnąć nie mogą, stał się człowiekiem, przyjął postać jednego z nas. I skoro Pan Bóg się tak do nas przybliżył, to i my właśnie na pamiątkę tego wydarzenia przeżywamy i doświadczamy bliskości między sobą. To dlatego gromadzimy się przy stołach, zasiadamy wspólnie do posiłków, a przede wszystkim dzielimy się opłatkiem. To jest taki gest, który nie wymaga jakiegoś wielkiego komentarza, jest gestem takim bardzo, bardzo wymownym.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. Mówię to w swoim imieniu, w imieniu mojego zastępcy, bo dobrze jest być w raju. Także dziękujemy bardzo, a jesteśmy już w takiej atmosferze typowo przedświątecznej, więc myślę, że to już jest też dobra okazja, żeby złożyć życzenia, życzenia od nas jako gospodarzy miasta. Życzymy Państwu, żeby ten zbliżający się czas, czas świąt, czas noworoczny był czasem dobrym w Państwa domach. Żeby ta gwiazda betlejemska rozjaśniała Państwa mieszkania, Państwa serca, żeby również rozjaśniała te wszystkie trudne, niełatwe relacje z drugą osobą. A Pan Jezus, który też narodzi się, wierzę w to, w Państwa serca, również pozwalał na to, żeby te trudne sprawy i trudne ścieżki, kręte ścieżki do drugiego człowieka wyprostować i ten czas prostowania tych ścieżek, to żeby był ten czas 25 roku. Wszystkiego najlepszego.